Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Ktoś się też tutaj chce przywitać. Słuchajcie, ja już jestem po zajęciach, tak jak widać. Zawsze w sobotę mam pole dance. Czekamy na ojca, bo jedziemy na wycieczkę. Będziemy robić coś dzisiaj po raz pierwszy. Postaram się Wam nagrać przebitki, ale powiem Wam, że to jest troszeczkę stresująca dla mnie wycieczka. Tak jak wspomniałam, będziemy robić coś po raz pierwszy. Po raz pierwszy we czwórkę. Pancia już jechała ze mną, ale będziemy robić to po raz pierwszy we czwórkę. To będzie pierwszy raz Tajgi, właśnie tego małego hachmenta, co tutaj krzyczy. Więc troszeczkę jestem zestresowana. Co nieco Wam pokażę. Mam nadzieję, że będzie fajnie. Trzymajcie kciuki.
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time can
No, tam już mają nalewkę i ja idę, wyjedźcie se, bo... Chodź tutaj, Guniu, proszę cię. Jak się zaraz jakaś żmija użre, to ja nie wytrzymię tego. Patrzcie, jak ja stoję.
Sometimes I feel like
Patrz, jak ja stoję. Jak mnie pociągną teraz, to koniec, nie? Jestem z każdej strony. Pa.
Dupa mokra.
Dupa mokra, o nie! Co ten tata robi? Czekajcie, laski, bo się muszę odwinąć. Jedziemy. Ojciec, jesteś gotowy na tę podróż?
O?
<laughs> Nie udawaj, że nie słyszysz.
Naprawdę.
<laughs> Czy jesteś gotowy na tę podróż? Ale patrz, bardzo mało ludzi...
Ja was tu zostawiam, ja jadę do domu, a wy se róbcie.
Tak, na pewno. Na pewno, ale bardzo mało ludzi wjeżdża, a o wiele więcej zjeżdża. Może u góry już pada.
Bo już jest taka godzina, że już się zjeżdża, a nie wjeżdża. Ta kolejka jeździ no jeszcze przez 15 minut, dlatego my wjeżdżamy i zjeżdżamy.
Nieprawda. Tak? Nie.
No.
Naprawdę? A patrzyłem? Nie. Tak, jaja se robisz, nieprawda.
Mówię.
Nie, nieprawda. Ona
Ona jeździ do...
Zaraz ja pojadę na dupie.
Ona jeździ do 15:15 i koniec.
Tak.
Hello, boss.
I have a problem. Ja mam problem, dlatego że mi się chce siku. A na Czantorii śpiewali w radiu, że jest płatny kibel. <laughs> Mogliśmy wziąć te drobniaki.
Tak, a ja później umyję auto czy?
Pewnie moimi rękami.
Tak, twoimi rękami.
Trzymasz ją?
No trzymam.
Ale trzymają mocno.
No, trzymam ją tak, tak mocno, że mocno już nie da.
Trzymają mocno. Uwaga, stop. Dobra, idziemy. Szybko, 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 szybko. Tu, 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 tu. Op. <laughs> No połóż się.
Czekaj,
Nie. Niewygodnie chyba. Niewygodnie. No, to już się chłodniej robi.
Chyba, ale to jest takie stosunkowo perpetuum mobile taka kolejka.
<laughs> Jak to?
No bo no, tak, w kolejkach na koło, nie? I się przekręca i masz jedną linę do góry i na dół, nie?
Tak?
No i osoby, które zjeżdżają na dół, pchają tą linę, która jedzie do góry, nie?
Mhm.
Tak sądzę przynajmniej.
Bardzo możliwe. Nie wiem.
Wiadomo, że ma to jakiś tam elektryczny na pewno, wiesz,
Sometimes I feel like all is lost, but I know it's not true.
wspomaganie.
I wanna put up all my walls 'cause I'm not in the mood. But then I cut myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient, and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it.
Dobra, słuchajcie, <laughs> my właśnie wróciliśmy. Tak jak widzieliście, byliśmy sobie po prostu tak, wiecie, wjechać i zjechać na Czantorii, bo pańcia już jechała kiedyś ze mną, natomiast Tajka nigdy nie jechała. Taka atrakcja dla nich to miała być, szczerze.
Powiem Wam, że troszeczkę się obawiałam. Pamiętam właśnie, jak z Pancią wsiadałam na wyciąg, trzeba było mieć swój kocyk. Ogólnie na Czantorii pieski jadą za free. Także to jest mega duży plus i szacun <laughs> za to. Teraz panowie po prostu sami rozkładają jakby z obsługi te kocyki. No i powiem Wam, że dziewczyny mega grzecznie jechały. Już jak zjeżdżaliśmy, to Pancia położyła mi się na kolanach, poszła sobie spać. Przeszliśmy się w sumie kawałek. To była tylko właśnie taka atrakcja dla nich. I mam pewien pomysł na kolejną. Ja lubię im zapewniać w ogóle takie rozrywki. Niektórzy myślą, że jestem szurnięta, jeśli chodzi właśnie o zapewnienie rozrywek dziewczynkom, ale jakoś tak lubię. Obiecałam im w sumie, <laughs> że przeżyją swoje najlepsze pieskie życie. No i staram się dotrzymywać tej obietnicy. Także właśnie jeździmy sobie na takie różne dziwne rzeczy, że tak powiem. Dziewczyny podróżowały fajne w sumie. Chociaż Tajga też, już przeróżnymi środkami transportu, naprawdę. Zostało jeszcze kilka, którymi nie podróżowały. Pływały nawet motorówą. Jeżeli jesteście tutaj 2 lata, chyba 2 lata. Jeżeli jesteście tutaj 2 lata, to na pewno widzieliście naszą podróż motorówką. Podróż? Tak to się nazywa? Nie wiem, jak to nazwać. No, w każdym razie pływaliśmy sobie motorówką też na wakacjach. Więc mamy wyciąg, mamy motorówkę, statek u Pańci, pociąg u Pańci. No Tajga ma jeszcze dużo przed sobą. Także jeszcze wszystko przed nami. A ja życzę Wam smacznej kawusi. Żegnam się już z Wami i wyczekujcie kolejnego filmu. Będzie rzadki, tak wam mogę powiedzieć. Miłego dnia.